2, 1.
Dzień dobry. Tematem konferencji prasowej w Urzędzie Marszałkowskiej jest dzisiaj współpraca województwa podlaskiego i miasta Białystok z organami Unii Europejskiej, o czym więcej za chwilę powiedzą Jacek Protas, poseł do Parlamentu Europejskiego, Krzysztof Truskolaski, poseł na Sejm,
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Jacek Brzozowski, wojewoda podlaski, jest z nami Tomasz Klim, wiceprezydent Białegostoku i gospodarz tego miejsca, marszałek województwa podlaskiego Łukasz Prokorym.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Panie pośle, bardzo proszę pana jako pierwszego o zabranie głosu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, dzisiaj przyjechałem tutaj do Białegostoku, do województwa podlaskiego. Przede wszystkim, aby powiedzieć mieszkańcom, moim przyjaciołom, samorządowcom, parlamentarzystom, panu wojewodzie, że od 16 lipca czuję się współodpowiedzialny również za to wszystko, co się dzieje w województwie podlaskim. Jestem waszym posłem, jestem do dyspozycji wszędzie tam, gdzie będziecie mnie potrzebowali i będę starał się wspierać was nie tylko w Brukseli i Strasburgu, ale również w kwestiach, w których będziecie sobie życzyli, wykorzystując moje doświadczenie, wiedzę, kontakty, czy też przyszłą pracę. Bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie mnie do teamu podlaskiego. Czuję się tutaj naprawdę bardzo dobrze. Zresztą znamy się od wielu lat. Ta współpraca przecież nie zaczyna się dzisiaj, ani nie zaczęła się w czasie kampanii wyborczej, tylko dużo, dużo wcześniej. Nasze regiony, region, z którego się wywodzę, województwo warmińsko-mazurskie, ma bardzo podobne problemy do województwa podlaskiego. Razem na pewno będziemy mogli więcej, razem będziemy rozwiązywali problemy. Chcę Państwa też poinformować, że będę pracował w Parlamencie Europejskim w trzech komisjach. Wydaje mi się z naszego punktu widzenia istotnych, bowiem w komisji, która zajmuje się polityką regionalną, jak również w komisji budżetu i kontroli budżetowej. W tych komisjach, Szanowni Państwo, będą zapadały decyzje dotyczące chociażby przyszłej polityki spójności. Komisja Polityki Regionalnej wskaże kierunki rozwoju, kierunki wsparcia, natomiast Komisja Budżetowa będzie zajmowała się planowaniem oczywiście finansowania tych wszystkich przedsięwzięć. Mam nadzieję, że moje doświadczenie i wiedza przydadzą się nie tylko w pracy parlamentu, ale również będą przydatne dla naszego kraju.
bo dla nas nadal polityka spójności, dla Polski, polityka spójności jest podstawową polityką europejską i musimy zadbać, żeby nakłady na nią po roku 2027 były nie mniejsze, a nasze województwa należą do tych, które potrzebują bardzo, bardzo dużego wsparcia rozwojowego nadal, zwłaszcza w kontekście tego, co się dzieje przy naszych granicach. Także dziękuję za serdeczne przyjęcie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Przez ostatnie 3 miesiące pokazaliśmy, że województwo podlaskie, miasto Białystok, rząd i parlament potrafią współpracować, że tylko współpraca daje efekty, tylko współpraca daje wyniki. Cieszymy się, że dzisiaj do naszej drużyny dołącza również europarlamentarzysta. De facto jedyny europarlamentarzysta z tego okręgu, z okręgu warmińsko-mazurskiego i podlaskiego, bo na co dzień Jacek Protas zamieszkuje w województwie warmińsko-mazurskim, w Lidzbarku Warmińskim, jak mi podpowiada, ale w 100% utożsamia się również z województwem podlaskim, za co serdecznie dziękujemy. No i tak jak mówię, de facto jest jedyny europosłem z naszego okręgu, który na co dzień ten okręg zamieszkuje. Więc wierzę, że ta współpraca między samorządem, parlamentem, rządem i Parlamentem Europejskim będzie jeszcze bardziej intensywna i przyniesie jeszcze więcej owoców dla naszego województwa, a naprawdę województwo podlaskie potrzebuje współpracy, potrzebuje przyszłości i bardzo się cieszę, Jacku, że jesteś dzisiaj z nami i możesz się czuć w województwie podlaskim jak u siebie w domu.
Dziękuję, panie pośle. Panie wojewodo.
Szanowni Państwo, po pierwsze współpraca. Nie ma dobrze funkcjonującego państwa bez współpracy rządu i samorządu, ale w myśl idei, która, jak rozumiem, jest nam bliska, Unia to my, to bez współpracy z instytucjami unijnymi, której jesteśmy integralną częścią, państwo polskie nie będzie w dalszym ciągu mogło się tak dynamicznie rozwijać. W związku z tym bardzo się cieszę, że naszym parlamentarzystą w Parlamencie Europejskim jest skuteczny samorządowiec, polityk, były wiceminister w rządzie pana premiera Donalda Tuska, z którym także osobiście współpracowałem. I to jest bardzo dobra zapowiedź tego, jak potrafimy razem współdziałać dla dobra wspólnot lokalnych. Ja tylko Państwu przypomnę to, o czym wielokrotnie już mówiłem, ale to jest warte podkreślenia. Program pana ministra Jacka Protasa, teraz europarlamentarzysty, dotyczący wspomagania regionów i samorządów w tych obszarach przygranicznych, to są dobrze wydatkowane pieniądze. Ja Każdego dnia spotykam się z samorządowcami. Mogę podać trzy konkretne przykłady z ostatnich dni. Sokoły, Poświętne, wcześniej Bakałarzewo. Ci wszyscy samorządowcy mówią, że to jest bardzo istotne wsparcie, które pozwoli szybciej, lepiej modernizować te małe ojczyzny, wspólnoty lokalne. Więc ta zapowiedź pracy przy kolejnych wyzwaniach, które na pewno nas czekają, jest bardzo obiecująca i bardzo się cieszę, że pan poseł jest z nami i będzie współpracował na rzecz naszej małej ojczyzny, na rzecz województwa podlaskiego. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie.
Ja myślę, że generalnie kluczowym elementem rozwoju zarówno miasta Białegostoku, jak i województwa podlaskiego jest właśnie sprawna współpraca z marszałkiem województwa podlaskiego, miasta Białystok, rządu, ale również tutaj przedstawicieli w Europarlamencie. Ta nasza współpraca oparta na zaufaniu już daje efekty, a na pewno fakt, że stoimy tutaj wszyscy razem, to dobry prognostyk na to, że będzie tylko lepiej. No, warto tu też podkreślić, że pan europarlamentarzysta, który jest z nami, wywodzi się z samorządu, więc doskonale rozumie jakby nasze problemy i to, z czym spotykamy się na co dzień, i jakby będzie doskonałym głosem poparcia w Europarlamencie właśnie naszych potrzeb. Także dziękuję bardzo i witamy w naszej drużynie.
Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję, panie marszałku.
Szanowni Państwo, dzisiaj witamy w Urzędzie Marszałkowskim pana posła Jacka Protasa, który od 2 tygodni jest ambasadorem województwa podlaskiego w organach Unii Europejskiej w Parlamencie Europejskim. Dziękuję panu, że w ciągu pierwszych dni pana pracy w Parlamencie Europejskim znalazł pan czas, aby zagościć w stolicy województwa podlaskiego. Jest to sygnał, że ta współpraca między nami będzie układała się jak najlepiej, na pewno będzie bardzo owocna. Osobiście cieszę się, że osobą, która będzie nas reprezentowała w Parlamencie Europejskim, jest były marszałek województwa, który będąc marszałkiem stał się symbolem skutecznego wykorzystywania środków europejskich, a my jako region podlaski stoimy dzisiaj przed wielkim wyzwaniem, aby tą historyczną pulę środków europejskich jak najlepiej wykorzystać dla sukcesu naszego województwa i jego mieszkańców. Przed nami ważne zadania. W ciągu kilku miesięcy do zakończenia pierwszego kwartału następnego roku zakończymy ocenę śródokresową programu Fundusze Europejskie dla Podlaskiego. Wszelkie zmiany wymagają zgody Komisji Europejskiej. Jestem przekonany, że dobra współpraca władz regionu z posłem do Parlamentu Europejskiego będzie kluczowa, aby te zmiany, które będą konieczne, bo będą związane z potrzebami naszych gmin, naszych mieszkańców, mogły zaistnieć. Witamy Pana w Teamie Podlaskiem.
Dziękuję uprzejmie. Czy Państwo dziennikarze macie pytania?
Ja mam, przepraszam, czy mogę?
Mogę prosić do mikrofonu? Będzie słychać?
Którego?
Tutaj, do mojego.
Dzień dobry, panie europośle, Grzegorz Pilat, Polskie Radio Białystok. Chciałbym zapytać o pana priorytety w kontekście pracy w Europarlamencie dotyczące naszych regionów, wspólnych regionów, to znaczy województwa podlaskiego i warmińsko-mazurskiego. Na czym będzie się pan chciał przede wszystkim skupić? Na jaką pomoc z pana strony mogą liczyć mieszkańcy naszego regionu? Dziękuję.
Szanowni Państwo, no ja nie ukrywałem tego też w czasie kampanii wyborczej, ale to chyba zupełnie naturalne, że będę zabiegał o wsparcie jak największymi środkami europejskimi regionów peryferyjnych, regionów przygranicznych. Większość swojego zawodowego życia zajmowałem się polityką regionalną, więc dzisiaj uczestnictwo w tych komisjach, które wymieniłem, Komisji Rozwoju Regionalnego czy Polityki Regionalnej, Budżetu i Kontroli Budżetu, pozwolą mi, mam nadzieję, wpływać na to, co się wydarzy po 2027 roku i wpływać na to, jakie zmiany w tych programach, które dzisiaj funkcjonują, będą mogły zachodzić. Ja się bardzo cieszę, że pani Ursula von der Leyen w swoim exposé powiedziała o konieczności mocniejszego wsparcia regionów peryferyjnych. Do tej pory powiem Państwu szczerze, że w rozumieniu brukselskim, tak to nazwijmy, te regiony peryferyjne to były wyspy, najczęściej należące do Unii Europejskiej. Natomiast naszym zadaniem jest pokazanie, że my, mimo że jesteśmy właściwie w centrum Europy, jako Polska, jako nasze regiony, bo nie wiem, czy środek Europy to w województwie podlaskim? No właśnie, jesteśmy w centrum Europy, ale przez granicę z Białorusią, Rosją, przez te wrogie granice, znaleźliśmy się równocześnie na peryferii. I z tym przekazem musimy dotrzeć do polityków europejskich i wtedy będzie nam łatwiej o większe wsparcie dla naszych regionów.
Ja mam jeszcze pytanie.
Czy pytanie jest w temacie konferencji?
Tak, oczywiście. Mhm. Ja mam w sumie Rafał Kosno, portal iBialystok.pl. Dwa pytania. Pierwsze dotyczy przejść granicznych z Białorusią na terenie naszego województwa. W województwie lubelskim przejścia graniczne samochodowe, mówię o samochodowych, są otwarte. Oba przejścia w Kuźnica Bobrowniki na terenie województwa podlaskiego są zamknięte. Dlaczego i czy da się je otworzyć? To po pierwsze pytanie od mieszkańców regionu, od przedsiębiorców. A drugie pytanie dotyczy reaktywacji linii kolejowej Białowieża-Hajnówka ze względu na wykluczenie komunikacyjne obszaru Puszczy Białowieskiej, co przeszkadza w rozwoju turystyki. Czy panowie coś z tym w końcu zrobią? Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie, jeżeli chodzi o przejścia graniczne, to wraz z panem wojewodą Jackiem Brzozowskim pracujemy bardzo intensywnie, aby znaleźć rozwiązanie, które będzie satysfakcjonowało wszystkie strony, a przede wszystkim mieszkańców województwa podlaskiego. Niedawno odbyło się spotkanie z panem ministrem spraw wewnętrznych i administracji, panem Tomaszem Siemoniakiem, na którym wraz z przedsiębiorcami właśnie z Białegostoku i z województwa podlaskiego rozmawialiśmy o tym, jak dojść do tego, aby rzeczywiście te przejścia graniczne były otwarte i pracujemy nad tym ciężko, żeby rzeczywiście po pierwsze było bezpiecznie, a po drugie, żeby mieszkańcy województwa podlaskiego mogli pracować. Jeżeli chodzi o rozwój kolei, no to myślę, że rząd Donalda Tuska, jak widzieliśmy to w latach między innymi 2007-2015, no, postawił na infrastrukturę i połączenie między Białymstokiem a Warszawą, które już niedługo będziemy przemieszczać się w 90 minut, właśnie zostało rozpoczęte ten remont właśnie za czasów pana premiera Donalda Tuska, więc my dbamy o polską kolej i województwo podlaskie będzie priorytetowe, jeżeli chodzi o rozwój kolei.
A to może pan marszałek się wypowie, bo tam chodzi o środki na przykład z KPO, które kiedyś były przeznaczone na tą linię. Czy dalej jest taki projekt, pomysł?
Tak, panie rektorze, panie Rafale, nie panie rektorze, przepraszam za przejęzyczenie. Jak pan to widzi, stoimy tutaj przedstawiciel Sejmu, pan poseł Krzysztof Truskolaski, przedstawiciel Parlamentu Europejskiego, pan poseł Jacek Protas, pan wojewoda, przedstawiciel rządu Jacek Brzozowski.
Tak, panie marszałku.
Nie zabraknie nam wspólnej siły, będziemy wspólnie działać, aby te miejsca, gdzie brakuje czy autobusu, albo jeździ on za rzadko, brakuje kolei, jeżeli to będzie też możliwe, bo często są to też pewne aspekty o charakterze technicznym. Nie zabraknie nam energii ani sił, aby o sprawy województwa podlaskiego i jego mieszkańców walczyć we wszystkich aspektach, także tych, o których mówił pan poseł. Codziennie pracujemy dla naszych przedsiębiorców. Temat granicy jest tym tematem, z którym codziennie pracujemy i ciężko współpracujemy, lobbujemy za różnymi dobrymi rozwiązaniami, które dotyczą naszych przedsiębiorców z różnych branż, czy to z branży drzewnej, turystycznej, branży transportowej i na pewno nie zabraknie nam, jak tutaj stoimy, sił, aby o interesy naszych mieszkańców i naszego regionu walczyć.
To brawo i czekamy na rezultaty.
Dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, a takich nie widzę, panowie, bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję państwu za obecność. Do zobaczenia.
Panie pośle.
Poproszę jeszcze o wspólne zdjęcie, tylko poproszę o zabranie mównicy i mikrofonów.
Bardzo dobrze.
Już się. Na pewno musisz zrobić jeszcze jedno, prawda? Bardzo dziękuję.
To ja jeszcze poproszę fotografa społecznego tam jeszcze przy ściance, dobrze?
Dziękuję bardzo.
O,
Jak już
zdjęcia na każdą okazję.
Szanowna Pani dobrze wypełnia swoje obowiązki, Panie Marszałku, przede wszystkim.
Bardzo dobrze, tak jest.
O niczym nie zapomnij.
Dziękuję. Czy ktoś indywidualne jeszcze wypowiedzi?
Bardzo prosimy.
Tak?
Tak, dobra.
Patrz, już.